A dziś prześliczna Krystyna Konarska i jej Doliny w kwiatach. Już rok przeminął prawie cały, kiedy ode mnie odjechałeś. Pamiętam dobrze twoje słowa, pocałunkami przerywane. Mówiłeś wtedy, że właśnie dla mnie wyruszasz w świat przed siebie, by sięgnąć prędzej po lepszą przyszłość, bo chcesz, bym w życiu miała wszystko. Wróć, miły, w te strony, już doliny całe w kwiatach, a ja tu rozpaczam, że nie wracasz i nie wracasz. Wróć, miły, w te strony, wróć z miasta marzeń niespełnionych. Co z tego, że nie poznał się na tobie świat, a dla mnie tym najmilszym jesteś ty i tak. Dzień cały szary, końca nie ma, tyle tygodni w każdym roku. Znów napisałeś list z daleka, że czekasz tylko dnia powrotu, że chyba tylko jutro, pojutrze pochwycisz szczęście w ręce, że już niebawem zdobędziesz sławę, choć los na razie niełaskawy. Wróć, miły, w te strony, już doliny całe w kwiatach, a ja tu rozpaczam, że nie wracasz i nie wracasz. Wróć, miły, w te strony, wróć z miasta marzeń niespełnionych. Co z tego, że nie poznał się na tobie świat, bo dla mnie tym najmilszym jesteś ty i tak, o tak, bo dla mnie tym najmilszym jesteś ty i tak.